Beata Jaczewska, gobliny czy koboldy? Konkurs w karczmie. W pewnym małym mieście, w karczmie pod podszewką, siedziało trzech typków racząc się nalewką. Wydawać się mogło, że to zbiry zwykłe, jednak towarzystwo to było niezwykłe. Przewodził siwiutki i stary czarodziej, który absolutnie nie znał się na modzie. Jego potargana, choć magiczna szata, miała już za sobą swe najlepsze lata. Obok czarodzieja, paladyn zasiadał, bardzo praworządny, strasznie dużo gadał. Z nimi barbarzyńca, który chociaż prostak do tejże kompanii przygarnięty został. Wszyscy trzej znudzeni byli już swym losem, siedzieli więc pili, potrząsali trzosem. Toczyli debatę nad wyższością stworów, omawiali cechy przeróżnych potworów. Jak dotąd w większości ocen się zgadzali, chociaż różne cechy stworów oceniali. Wybór często trudny, całkiem spore kłótnie, lecz czas się nie dłużył wreszcie tak okrutnie. Wybrali demony najbardziej zdradliwe. Stwierdzili, że driady są bardzo płochliwe, uznali ząbiaki za stwory plugawe, Grimloki natomiast za wielce głupawe. Najgorzej im chyba poszło przy wyborze, które będzie lepsze pośród tych dwóch stworzeń. Koboldy, gobliny? Żeby to rozsądzić, trzeba dla nich konkurs tu w karczmie urządzić. Ruszył barbarzyńca więc na polowanie. Najlepiej jak umiał, wykonał zadanie. Gdy wrócił do karczmy w swoich wielkich łapach, trzymał to, co w polu tak skutecznie złapał. Garść koboldów w jednej, gobliny zaś w drugiej. Zamknęli je w klatkach i poddali próbie. Po kolei każde z klatek wyciągali i różne zadania dla nich wymyślali. Jak długo trza w misie takiego podtapiać, by błagał o litość, krzyczał, zaczął płakać? Czy gdy głodne wszystkie, a jeden ma żarcie, podzieli się z resztą, okaże im wsparcie? Czy uczą się trochę, na koniec sprawdzili i klucze do klatek podstępnie wsadzili? Czy otworzą zamki? Czekali cierpliwie, lecz wszystkie się biły o klucze złośliwie. Sprawa była trudna, bo każde zadanie dla jednych i drugich trudne niesłychanie. Koboldy, krwiożercze, złośliwe gobliny, sędziowie więc mieli dość nietęgie miny. Doszli więc do wniosku, że sprawa daremna, ocena potworów rzecz względnie przyjemna. Wychodzi tu na to, że żadne z tych stworów, poddane ocenie, nie rozstrzygną sporów. Morał będzie prosty i zabawę psuje, o gustach po prostu się nie dyskutuje. Nadal nie wiadomo, czy jedne, czy drugie. Jeśli ktoś nie wierzy, niech je podda próbie. Czytał oczywiście Tata Mariusz, czyli Mariusz Rzepka. Jeśli podoba Ci się to, co robię, wpisz w Google krzyżyk Tata Mariusz i wybierz najwygodniejszą ścieżkę do pozostania na bieżąco. Ilisku, dzięki, że jesteś i do usłyszenia.